A storm is loosed upon the sea, whose eye is stained with tears.
Hej, hej, cześć, to jest pierwszy odcinek najprawdopodobniej na kanale DżojstikTV. Będziemy sobie tutaj grali w Alien Isolation. W zasadzie to jest mój pierwszy horror, w jaki gram, więc trochę się boję, ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Od razu mówię, że w tej serii nie będę mówił zbyt dużo, ponieważ tutaj bardzo, bardzo ważny jest klimat, więc będę mówił umiarkowanie, nie będę opowiadał żadnych historii ani nic. Chcę, żebyście wczuli w ten klimat, żebym wam tego nie psuł. No i zobaczymy, jak tam wyjdzie. Mam nadzieję, że się kilka razy przestraszę, będziecie mieli się z czego śmiać. Zobaczymy. Zagraj, opcje, izolacja. Zacznij grę. Myślę, że zagramy sobie na średnim, mimo że wysoki jest rekomendowany, ale zagram sobie na średnim dla dobra tych nagrań wszystkich, żebyście się nie nudzili, żebym nie powtarzał gry w kółko, <laughs> więc zagramy sobie na średnim. To na pewno tak. No, myślę, że tak jest spoko. Dobra. Chcę, żebyście się wczuli naprawdę w ten klimat, bo uważam, że to jest coś niesamowitego. Ja też postaram się wczuć.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas, are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo, signing off.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We.
Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Dobra. Jesteśmy już za pierwszą cutscenką w grze. Gramy Ripley, czyli córką córką kobiety, która zginęła na Nostromo. Ja nie, od razu mówię, nie oglądałem Obcego, więc mogę nie rozumieć niektórych rzeczy. Jeśli wy nie oglądaliście, no to jesteśmy na podobnym poziomie, że tak powiem. Dobra, cel zaktualizowanie, ubierz się. Okej. Gram na ustawieniach ultra. <clears throat> Od razu mówię, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Mam nadzieję, że przeżyjemy fajną przygodę. Kilka razy się przestraszymy. O, prysznic. Super. Tak, tutaj, dobra. Zobaczymy. Okej. Tutaj jakiś monitorek. Nie wiem, o co chodzi. Chyba członkowie tej załogi. To mi się coś wydaje. Dostęp, który zapisuje. Aha, czyli to mi się bardzo podoba właśnie, to już widziałem na jakichś gameplayach, że w taki sposób zapisuje się grę. Strasznie mi się to podoba, że nie można wejść sobie w opcję i zapisać, tylko trzeba w takich miejscach. Strasznie mi się to podoba. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja. O, możemy przeszukać szafkę części. Wszystko, okej. No, weźmiemy sobie, nie wiem nawet co tam jest, ale weźmiemy sobie dostęp do terminalu. Zobaczymy, co to jest. A, bo tutaj chyba jakieś, tak, że tak powiem, historie. Szczerze nie będę raczej się w to jakoś zagłębiał, bo tak jak mówiłem, nie oglądałem Obcego. Chociaż zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Może jeśli będę chciał się jakoś bardzo zagłębić w ten klimat, to może i będę tam czytał, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Okej. Nie mogę szybko biec. Tak. Tutaj chyba mam iść.
Ah, Ripley.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
Haven't seen her. I'll go check on her.
Okej. Zobaczymy, czy tutaj możemy coś zrobić? Chyba nie. Więc dobra, idziemy po Taylor. Jeśli dźwięk gry jest za cicho, za głośno, przepraszam, jest to mój pierwszy film, jaki nagrywam, <laughs> więc mogę popełniać jakieś błędy. No zobaczymy. Tutaj chyba mam iść. Znaczy, zresztą, nie, nie wiem. O, tak się łączy mapę. A, jednak dobrze szedłem. Porozmawiać z Taylor tutaj. Dobra. Tutaj. Kurczę, nie muszę przyczaić, że pod tabem jest mapa. Nie, tutaj jednak. Pierwszy odcinek będzie taki spokojny, w zasadzie nic się w nim nie wydarzy.
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good, and I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for 15 years and you...
It's okay. We'll both get what we want, right?
Have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
Okej. Teraz chyba z Samuelsem.
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
Idź na mostek po odprawę. Dobrze. Zobaczmy. Mam coś do powiedzenia? Chyba nie. Okej. Żeby tutaj z kimś pogadać trzeba było. Chyba też nie.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class captain.
A, okej.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are we doing?
SMG loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
<laughs> Dokumentacja odprawy.
Nie wiem, gdzie to jest. Sam gdzieś. A, tu. Taka jakaś cutscenka.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Is that damage?
Looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying 3 passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This is Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again?
Shit. Coś niedobrego się dzieje.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor.
Shit. W sumie przypomina jak dostałem trochę grawitację, taki film, nie wiem, czy widzieliście. Teraz jeszcze bardziej nawet. Shit.
Okej, po cutscence. No, zapowiada się strasznie ciekawie ta gra. Zobaczymy, bo ja się trochę boję już. Może jeszcze nie ma obcego, to ja już się boję, co to będzie, gdy on się pojawi. No ale zobaczymy. Jak mówię, nigdy w horror nie grałem wcześniej, więc to może być dla mnie straszne. Okej. Znajdź pomoc. No gdzie ja tu pomoc znajdę? Przebierz się. Okej. Będzie ciężko. No zobaczymy. No Jezu, już jest ciemno. Niedobrze. Niedobrze. Punkty rejestracji? A, bo to są te punkty zapisu. Okej, dobra, już widzę. Dobra. Gdzie mam iść? Nie wiem, gdzie mam iść. Więc muszę iść przed siebie. O Jezu. Ten klimat, czujecie to? <laughs>
Warning. Sevastopol stability compromised.
Coś wspaniałego.
Proceed to the nearest jump point and stand by while orbital stabilizers stabilize.
Każdy dźwięk, wszystko. Uff, ciarki. Oh shit, dokładnie. Dokładnie. Dobra, teraz się nie przejdziemy, tutaj też nie. Trzeba iść. Dobra, można biegać.
A, zrobiliśmy kółko. Wspaniale. Czy jednak trzeba gdzieś tamtędy? Te dźwięki. Ojej. Ojej. O! O. Ojej, te dźwięki. Mam nadzieję, że dobrze to słyszycie. Folder uszkodzony. Do zespołu inżynier... Nie, w sumie nie będę chyba tego czytał raczej. Drodzy chłopcy, drogie dziewczęta, zapewne dotarły do was pogłoski na temat Sewastopolu. Oficjalnie mogę je potwierdzić. Stacja idzie w odstawkę. Będę chciał porozmawiać z każdym z was na osobności, aby omówić tę sytuację w kontekście waszych kontraktów, ale na razie mamy zadanie do wykonania. Kierownictwo chce, żeby zadaniem zajęła się niewielka grupa ludzi, niewielka grupa od nas. Oznacza to, że dostaniemy niewielką pomoc z zewnątrz. Plusem jest to, że będą nadgodziny. Sugeruję, żebyście wzięli co możecie, póki jest co brać. Przypominam, że zamknięcie stacji nie oznacza, że można wszystko rozkraść. Wszystko musi zostać rozliczone. Osobiście odprowadzę do naszego <laughs> szeryfa każdego, kto zostanie przyłapany na kradzieży sprzętu. Dowódca. Sorry za to dziwne czytanie, ale jakoś tak oczy mnie bolą od tej dziwnej czcionki. A nie. Gdzie teraz? Tutaj raczej nie, więc trzeba iść tędy. Oh shit. Już się wystraszyłem. Co będzie dalej? Już się boję. <laughs> Ale gra mi się podoba niezmiernie na razie. Te wszystkie dźwięki to jest coś niesamowitego.
God damn.
Racja.
This'll help.
Dobra, a, R. Spróbować. Okej. Coś widzimy. Niewiele, ale coś widzimy. Jak się kuca. Dobra. Co tu jest napisane? You always know someone working? A, Joe jeszcze. Czyli jakby ci pracownicy coś tu... 2137, czyli jakby rok. Już nie wiem, nie oglądałem Obcego, więc nie wiem, w jakich latach to się działo. Czy jakby ci pracownicy tutaj coś mamy. Idziemy dalej. Drabina, może dałoby się tu wejść. Nie widzę takiej opcji. Więc trzeba iść tędy. Trzeba iść tędy. Oh shit. Nie wszystko. Etanol? Okej, może się do czegoś kiedyś przyda. Chyba tędy nie ma możliwości przejścia, więc wrócę. Jednak ta drabina, ona musi po coś tam być. O właśnie, coś tu jest. Opuść rampę bagażową. No właśnie. Ojej, racja <laughs> przestało działać. Trochę ciszej się zrobiło, przynajmniej może mnie lepiej słychać. Muzyka. <laughs> Radio. To wszystko tworzy niesamowity klimat. Ale klimat, prawda. Niech to coś leci.
Hello? Anyone here?
Nikogo raczej tu nie ma, Ripley. Raczej nie.
Jakieś reklamy. On your way back to Tidus, toast your return with Devonport Rye. Czy jakby jakieś lotniska, czy coś takiego. Podróże, biuro podróży może jakieś. Jakaś brama. Trzeba przywrócić zasilanie. Zerknijmy na mapę. On tu nic nie powie nam.
Doesn't anything here work?
Niski poziom mocy. Zapiszmy grę. Tak. Chyba tu nic nie działa. Trzeba jakoś przywrócić zasilanie. Tędy też chyba nie wyjdziemy, no właśnie. Trzeba znaleźć sposób. Rozejrzyjmy się tu. Tutaj też nic nie działało. Tu coś... A, stąd wyszliśmy. Dobra. No, <laughs> raca przestała działać. Fuck. O, tu coś jest. Shit. A tam był... Dwa... A nie, nie da się wpisać niestety. Myślałem, że to może to nie był rok, to co widzieliśmy wcześniej, tylko jakiś kod, ale... Nie da się w żaden sposób wpisać. Niestety. Te niektóre dźwięki są przerażające, naprawdę. This... Nie widzę tego drugiego słowa w ogóle. Tomorrow... No together future. Jutro nie ma przyszłości. Tutaj to w ogóle nie widzę. Kurczę, może tu gdzieś... O właśnie, dobra. Byliśmy. A, trzeba napisać P. Byliśmy tutaj, ale nie widziałem chyba.
Jest! Przywróciliśmy zasilanie. Wspaniale. Wspaniale. Dobra, myślę, że możemy zapisać grę. I na tym skończyć pierwszy odcinek. Tak jest. Myślę, że wczuliście się jakoś w klimat Aliena, bo ja się pochłonął mnie jak na razie, naprawdę. Każdy dźwięk tutaj w tej grze jest oszałamiający, naprawdę, uwierzcie mi. Gram w słuchawkach jeszcze dla lepszego efektu i to jest coś niesamowitego. Mam nadzieję, że przed nami wspaniała seria wielu wspaniałych odcinków. Trzymajcie się ciepło. Hej!